Bardzo chciałbym wszystkim organizatorom i uczestnikom te, te, tego przedsięwzięcia podziękować i pogratulować. We Wrocławiu na Dolnym Śląsku wszyscy jesteśmy, jeśli tak mogę powiedzieć, właśnie stamtąd, w takim znaczeniu, że nasi dziadkowie, pradziadkowie tam się właśnie urodzili, tam pracowali. Różnego rodzaju gesty pamięci, szczególnie wykonywane w tak otwarty sposób, jak to ma miejsce w tej operacji, są zawsze gestami bardzo, bardzo pięknymi. Stąd ja się duchowo i mam nadzieję jako decydujący o podatkach miejscowych, także materialnie, przyłączam do tej, do tej operacji. Raz jeszcze bardzo, bardzo, bardzo dziękuję i bardzo gratuluję. Jesteśmy przykładem pewnego zjawiska, które jest zjawiskiem, jakby to powiedzieć, europejskim, do, do, dotyczącym przemieszczeń i, i, i pewnych rozterek związanych z tożsamością. Ten dylemat tożsamościowy rozwiązujemy w bardzo piękny i otwarty sposób, pokazując, że nasza tożsamość jest geograficznie umiejscowiona z jednej strony tutaj, gdzie suwerennie mieszkamy, w zachodniej, w zachodniej Polsce, ale z drugiej strony ma swoje korzenie w dawnych polskich terenach, które dzisiaj są fragmentem nie, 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 niezawisłej Ukrainy. Tożsamość zaś jest jednym z kluczy do rozumienia siebie i do kształtowania swojego, swojego rozwoju. Skądinąd wszyscy, którzy znają się na psychologii społecznej, mówią, że nieprawdopodobnie ważną wartością jest tolerancja, ale tolerancja musi być zakorzeniona w tożsamości, wtedy jest jeszcze, jeszcze wartościowsza. Zatem jak sądzę, jak sądzę, treść ideowa tego programu odnosi się właśnie do obydwu tych związanych z sobą przestrzeni, przestrzeni tolerancji, ale też przestrzeni tożsamości. I raz jeszcze bardzo, bardzo serdecznie za to dziękuję, że tak, że tak jest, że młodzi ludzie wkraczają w taką przestrzeń i lepiej rozumieją, skąd jesteśmy. A jeśli lepiej rozumieją, skąd jesteśmy, to lepiej też rozumieją, jacy jesteśmy i jacy powinniśmy być.
A czy pan prezydent przyjechałby w czasie trwania akcji tam na wschód, żeby przyłączyć się albo swoim gospodarskim okiem popatrzeć na swoje y, dzieciaki z Wrocławia, które w pocie czoła wydobywają te mogiły naszych przodków na powierzchnię?
Tak będzie, absolutnie tak będzie. Ja składam tego rodzaju deklaracje i dziękuję za takie, za tego rodzaju zaproszenie. Na, na marginesie jest jeszcze jeden, jest jeszcze jeden element, który dotyczy tej operacji, którą, którą Państwo się zajmują. Mianowicie <clears throat> to jest jedno z największych osiągnięć cywilizacji nowożytnej, która jest głównie cywilizacją kontynentalną, mianowicie to osiągnięcie, jak bardzo należy szanować miejsca pamięci związane z naszymi przodkami, I proszę zauważyć, różnego rodzaju totalitaryzmy, które przechodziły wichrami przez nas, przez, przez nasz kontynent, w pierwszej kolejności próbowały niszczyć groby, prawda? Groby, cmentarze jako miejsca niosące tego rodzaju, tego rodzaju pamięć i tego rodzaju wartości. Zatem ja w Państwa geście i w pracy młodych, młodych ludzi odczytuję też bardzo, bardzo piękną postawę, która jest postawą z jasnej części świata.
Dziękujemy za tę deklarację i myślę, że się spotkamy na wschodzie, bo przecież Wrocław to miasto partnerskie Lwowa, wokół Lwowa porządkujemy w tej chwili kilkanaście cmentarzy i ci ludzie, którzy mają tam swoje groby swoich bliskich, oni tu mieszkają i dla nich w sercu bliska jest ta ziemia, bo przecież ojczyzna to ziemia i groby.
Tak jest. Proszę uznać, że już jestem na tę, jeśli tak można powiedzieć, edukacyjną wycieczkę spakowany.